Ten plakat znacie Państwo już doskonale. Zapowiada on wspaniałą wystawę, która już w ten piątek zostanie otwarta w Muzeum Polskim w Ameryce. 100 lat polskiego żeglarstwa. To wystawa przygotowana we współpracy z Narodowym Muzeum Morskim w Gdańsku i właśnie prosto z Muzeum Narodowego w Gdańsku są nasi dzisiejsi goście. Jest mi bardzo miło powitać pana Radosława Paternogę i pana Bartłomieja Garbę, kuratorów tej wystawy.
Dzień dobry.
Dzień dobry panowie, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Porozmawiajmy może na początku o wystawie, która jest już otwarta w Gdańskim właśnie Narodowym Muzeum Morskim. Czego ona dotyczy? Bo historia polskiego żeglarstwa to dużo więcej niż te 100 lat.
Wystawa została otwarta i zorganizowana tak naprawdę z okazji stulecia powołania Polskiego Związku Żeglarskiego, no ale zdawaliśmy sobie sprawę, że trzeba zrobić wystawę o całym polskim żeglarstwie, nie tylko o tym, którego organizatorem był Polski Związek Żeglarski.
Mhm. 1924 rok, to dokładnie ile? 6 lat po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Dlaczego aż tyle trwało organizowanie tego Polskiego Związku Żeglarskiego? Dlaczego tak długo trwał proces zjednoczenia świata żeglarskiego w międzywojennej Polsce?
6 lat po uzyskaniu niepodległości, a tak naprawdę 4 lata po pozyskaniu dostępu do morza. Także ten okres był jeszcze krótszy.
Mhm.
No wtedy dosłownie istniało w Polsce tylko kilka klubów i wcale nie było takiej potrzeby, żeby się sfederalizować i stworzyć związek. Tak naprawdę powstanie Polskiego Związku Żeglarskiego było spowodowane tym, że Polska chciała wysłać zawodników na Olimpiadę w Paryżu. I w związku z tym potrzebna była federacja. I spotkali się przedstawiciele czterech klubów. Klubów było więcej, ale
Mhm.
zebrali się członkowie czterech klubów w Tczewie. Odbyło się to spotkanie w budynku Szkoły Morskiej. No i tam powołano związek. Później w kolejnych latach do związku przystępowały kolejne kluby.
Ale Polacy chyba żeglarstwo, miłość do morza, miłość do wody mają we krwi.
Cała nasza polityka ówczesna była jakby ukierunkowana na to, żeby ten dostęp do morza odzyskać. Przecież wszyscy wiemy, jak zabiegali o to wcześniej twórcy naszego nowego państwa. I tak jak kolega wspomniał, byliśmy na samym początku, więc było bardzo, bardzo dużo rzeczy, które należało wykonać. Państwo było jakby też, powstało jakby ponownie powróciło na mapę po trzech systemach zaborców, więc to też było bardzo trudne i administracyjnie.
Zanim zaprosimy Państwa na jutrzejszą uroczystość i w ogóle do Muzeum Polskiego w Ameryce na obejrzenie tej wystawy, porozmawiamy o tym, co jest do obejrzenia w Gdańsku. Jakiego rodzaju eksponaty, jak podzielona jest ta wystawa dokumentująca te 100 lat polskiego żeglarstwa.
W Gdańsku do obejrzenia jest wystawa podzielona na 6 takich grup tematycznych. Wielkość poszczególnych modułów, poszczególnych tych grup jest troszkę związana z tym, z ilością zbiorów muzealnych, jakie posiada Narodowe Muzeum Morskie w Gdańsku. No nie jest tajemnicą, że Narodowe Muzeum Morskie w Gdańsku zawsze miało najlepszy kontakt z żeglarzami takimi oceanicznymi. I ta historia jak zmagań na oceanach świata jest reprezentowana najbardziej bogato. A pozostałe grupy tematyczne to jest żeglarstwo sportowe, żeglarstwo śródlądowe, wychowanie morskie, trochę jest o klubach i żeglarskich i ostatnią taką grupą tematyczną, która łączy tak naprawdę właśnie też z Muzeum Polskim w Ameryce jest żeglarstwo polonijne.
Chyba najbardziej ekscytująca sekcja dotyczy tych wielkich polskich rejsów. Podajcie kilka przykładów eksponatów. Tutaj chyba świetny przykład mamy na plakacie promującym tą wystawę.
Na plakacie mamy z płetwę statecznika wiatrowego samosteru z jachtu Mazurek. No, być może jest to eksponat z takiego najważniejszego polskiego rejsu, bo w 1978 roku kapitan Krystyna Chojnowska-Liskiewicz właśnie na jachcie Mazurek opłynęła kulę ziemską samotnie, stając się pierwszą kobietą w historii świata w ogóle, tak, nie tylko Polski. Także ten eksponat biało-czerwony z nutami Mazurka Dąbrowskiego, taki no, patriotyczny i też nawiązujący do polskiego hymnu jest bardzo ważny. Ale też bardzo ważne są rejsy z dwudziestolecia międzywojennego, bo one dotyczą właśnie Chicago. Tak? Dwa z trzech rejsów, które się w tym czasie odbyły, które się rozpoczęły w Polsce, zakończyły się w Chicago, tak więc ten związek jest niesamowicie ważny.
Jest zdecydowanie bezpośrednio.
Trzeba dodać jeszcze, że my też poprzez elementy scenograficzne chcieliśmy nawiązać do tych najważniejszych rejsów i akurat ten samoster jest osadzony w kadłubie takiej instalacji kadłuba jachtu, który łączy w sobie elementy z pozostałych największych rejsów i najbardziej znanych, które zasłużyły się w historii polskiego żeglarstwa. I jest to w centralnym punkcie ekspozycji. Widz też ma swobodę poruszania się po niej, więc te tematy, o których mówi kolega, Są ułożone w taki sposób, że widz może swobodnie poruszać się po ekspozycji. No i sama ekspozycja ma charakter bardzo imersyjny, bo te izobaty, które widać na plakacie w Gdańsku, są zlokalizowane na ścianach. Jest też dodatkowo podłoga scenograficzna jakby imitująca wzburzone morze, więc na środku stoi ten kadłub osadzony też w takiej scenografii, która wynosi go na fali. Wszystko razem jest jakby taką metaforą rejsu, przez które to nasze żeglarstwo przez te dziesięciolecia kolejne, można powiedzieć, płynęło, a na tej fali wznosili się ludzie, którzy je tworzyli.
Doskonale. Przenieśmy się w takim razie do Chicago. Co będzie można obejrzeć tutaj na miejscu w Muzeum Polskim w Ameryce? Oprócz eksponatów, które należą do kolekcji naszego chicagowskiego muzeum, jakie będą bezpośrednie porównania, bezpośrednie przeniesienia między tą wystawą z Gdańska a wystawą z Chicago?
No takim bezpośrednim przeniesieniem jest 15 posterów, które są w dużej części emanacją wystawy, która jest właśnie w Gdańsku. No nie mogliśmy z jednej strony w łatwy sposób zabytków przewieźć, zresztą byłoby to trudne, bo one są na wystawie w Gdańsku, tak więc jakby te treści, zdjęcia, które no chcieliśmy zrobić taki skrót po prostu tej wystawy w Gdańsku, żeby ona się znalazła, żeby te treści znalazły się również tutaj w Chicago.
Chicago jest chyba jednym z ważniejszych na świecie centrum polonijnego żeglarstwa. Jakie inne miasta powinny się znaleźć na takiej mapie polonijnego żeglarstwa, oprócz Chicago?
No Chicago jest na pewno zdecydowanie na pierwszym miejscu. Są oczywiście tutaj też miasta, które są inne w Stanach Zjednoczonych, jak Nowy Jork, też są i jest silny ośrodek w Kanadzie, ale nie zapominajmy też o żeglarzach w Europie, w innych miastach. I tutaj na pewno najbardziej takim miejscem, gdzie Polacy stworzyli najsilniejszy klub, jest Londyn, bezdyskusyjnie. W Bremie też jest dosyć mocny klub żeglarski, no ale Chicago chyba stawiamy na pierwszym miejscu, na pewno.
Cieszę. W Chicago działają, prężnie ciągle działają dwa polonijne jacht kluby. A liczba właścicieli polonijnych łódek rośnie cały czas. Polacy regularnie biorą udział tutaj w największych słodkowodnych regatach z Chicago do Mackinac Island. Więc rzeczywiście chyba mamy się tak naprawdę czym pochwalić. Drodzy Państwo, zapraszamy bardzo serdecznie. Już w piątek otwarcie w Muzeum Polskim w Ameryce wystawy 100 lat polskiego żeglarstwa, wystawy, która została przygotowana właśnie we współpracy z Narodowym Muzeum Morskim w Gdańsku, we współpracy z Polish Yachting Association. Panowie, jeszcze proszę o kilka słów o tym, co oprócz tej wystawy jest do obejrzenia w muzeum, w którym pracujecie, w Gdańsku.
Obecnie prezentujemy też wystawę czasową, która prezentuje zbiory malarstwo niderlandzkie w polskich kolekcjach, ale i z tej okazji też przyjechały obrazy z Holandii, co niestety jest jakby troszeczkę łamaniem tej konwencji, ale podnosi jakby prestiż ekspozycji. Dodatkowo mamy najcenniejszą kolekcję dział z XVII wieku, które można zobaczyć w naszej sali arsenału. No i oczywiście ekspozycja stała, która opiera się o obiekty wydobyte na przestrzeni lat w ramach badań archeologii podwodnej. Muzeum Morskie jest pionierem, jeśli chodzi o badania w Polsce, ale myślę, że i świetnie wypada tutaj na arenie międzynarodowej. Dodatkowo Ośrodek Kultury Morskiej jest miejscem, gdzie młodzież może poznać wiele wątków związanych z morzem, z transportem, z gospodarką morską. Stworzyliśmy też wystawę o polskim offshore, czyli tworzeniu polskich farm wiatrowych w porozumieniu z Polenergią i Equinorem, więc jest to nowa ekspozycja. No i co najważniejsze, i zapraszam Państwa wszystkich gorąco, udało się zakończyć remont Polskiego Żurawia, naszego oddziału, w którym jest prezentowana nowa ekspozycja Złoto za zboże, pokazująca potęgę Gdańska w XVII wieku i rozwój. Ciekawa opowieść prowadzona przez 7 sekcji, przez kupca gdańskiego i też armatora, który wprowadza ludzi w świat XVII-wiecznych realiów Gdańska i tego czasu, kiedy Polska była spichlerzem Europy.
Świetnie. Dziękujemy bardzo serdecznie. Zapraszamy bardzo gorąco do Narodowego Muzeum Morskiego w Gdańsku. Zapraszamy bardzo serdecznie do Polskiego Muzeum w Ameryce. Ta wystawa przez ładnych kilka miesięcy będzie do Waszej dyspozycji, więc jeżeli nie w piątek na otwarciu, to w któryś najbliższy weekend koniecznie odwiedźcie Muzeum Polskie w Ameryce i obejrzyjcie wystawę dokumentującą 100 lat polskiego żeglarstwa. A naszymi gośćmi byli dziś panowie Radosław Paternoga i Bartłomiej Garba, kuratorzy wystawy 100 lat polskiego żeglarstwa w Narodowym Muzeum Morskim w Gdańsku. Dziękuję panowie.